O! Ty, David, ile tego sera?
Wow! Z jelenia można też fajne rzeczy ugotować.
Jakiś dziwny jesteś dzisiaj, że muszę się zatrzymać. Ty nie zatrzymasz Włocha! Możecie używać krew waszych najgorszych wrogów. Czwartek, Francuz zaproponował mi: idźmy gotować na plenerze, w pięknym miejscu, jest wiosna! I dlatego dzisiaj są 2 stopnie. Kurwa mać! 2 stopnie? Wczoraj było, nie wiem, z 20 stopni. Dlaczego on zawsze nie zabiera w mrozowych miejscach? Ja tego nie rozumiem. Muszę się ubrać na cebulę i płakać. Tutaj mam super kolorowe skarpetki. Pod tych skarpetkach mam kalesony. Pod kalesonami mam jeszcze te takie spodnie techniczne do biegania i na to normalne spodnie. A tutaj mam koszulka, koszulka pod spodem i jeszcze na to bluza, kurtka i chyba będzie dobrze. Nie da się ukryć, że jestem spóźnialski. Jestem spóźniony. No tak z 20 minut. Śniadanie jeszcze nie jadłem i dlatego sobie zrobię szybkie smoothie na wynos. Raz, dwa, trzy. Espresso. Koniec! Uff, dobra, ubrałem się tak ciepło, że myślę, że nigdy mi nie będzie zimno. Lecimy!
Vai verso ovest su Aleja Wilanowska.
Wilanowska! Daj, kamina!
Tak?
Dupeczko jestem. Ty myjesz zęby?
Tak, już wychodzę.
Jeju, Dawid, ile ty rzeczy wziąłeś? Ja nie wiedziałem, że się do mnie przeprowadzasz.
Wyprowadzić się do ciebie? No chyba cię pogięło. Idziemy do pracy, mam pełno rzeczy, będę ci gotować jakąś fajną potrawę, będę dla ciebie miły. Nie możesz być miły! Będziesz po prostu iść do pracy, idziesz, nagrywasz kolejnego odcinka Almost Friends i zobaczysz, że go zmiażdżysz, bo będzie najlepsza potrawa ever.
Kurczę, po co mu te wszystkie rzeczy? Po co mu tyle gratów? On chce się przeprowadzić, on chce swoją francuską ziemię powiększyć do włoskiej ziemi? Nie, nie tym razem.
Mam wszystko, co potrzeba. Najważniejsze, kochany, mam ser.
Ser?
Mam ser. Mam ser.
Mateo! Mateo! Żyjesz? Ragazzo! Ragazzo! Obudź się!
Śmierdzi. Nie, to pachnie mój serek, milutki. Sobie przepis.
Ser?
Jesteśmy prawie, patrz, dograni.
Prawie tak samo. Lecimy, no.
A co masz? Pokaż ludziom. Bidon?
Oni już wiedzą.
Czekaj, bo pojechałeś po mnie, narzekałeś, że jestem spóźniony, a tak naprawdę to ty byłeś spóźniony, bo ty zapomniałeś swój bidon.
Tak, zapomniałem swoje śniadanie. <laughs>
Jedziemy do lasu. Jedziemy do takiej bardzo fajnej miejscówki nazywanej Las Relaks. Las Relaks będzie może ostatnim przystankiem tej włoszczyzny. Tu jelenie mogą skoczyć, uwaga. Z jelenia można też fajne rzeczy ugotować. Przepraszam najmocniej.
Jej, roboty robią. Chyba koleś powie mi, że muszę się zatrzymać. Ty nie zatrzymasz Włocha! A jednak. Poczułeś też żoło?
Jesteśmy w Las Relaks, bardzo fajną miejscówkę, około pół godziny drogi od centrum Warszawy. Po środku lasu znajduje się cudowne miejsce. Jest to szklarnia, która jest bardzo, bardzo fajna i dookoła cisza, spokój, las.
No.
Świeże powietrze, pełen relaks.
Cały czas przy telefonie jesteś.
Rzucam historię na naszym Instagramie, Almost Friends.
Do roboty. Historię. My robimy historię.
Proponuję Ci dzisiaj, żebyśmy zrobili Croque Monsieur, czyli to jest kanapka francuska obłędna z bechamel.
Obłędna to znaczy bez błędów, czy...
Croque Monsieur, dobry chleb, dobre masło, dobry bechamel, szyneczka i to wszystko wypiekamy kilka minut. Zobaczysz przepięknie. Słuchaj, zaczynamy.
Super.
Chodź tutaj.
Jakiś dziwny jesteś dzisiaj.
Przy okazji.
Trzeba trzymać pod oko tego Francuza, bo coś tu nie tak.
Że niby Dawid dziwny? Może na początku rano tak musiał się pobudzić troszeczkę, ale nie jest dziwny. A może coś knuje?
O! O, widzę, że wziąłeś palnik. Nie tak jak ostatni raz. Powiem wam, że to miejsce jest prześliczne. Pierwszy raz tutaj jestem i zobaczcie, jak on pięknie wygląda.
Hihi, ça marche.
Czy się pali?
Pali się, zobacz.
Nie widzę.
Nie widzisz?
Pali się?
No pali się, patrz.
Ale mały ogień.
Można go ten.
Bardzo mały, David.
Ale bo jest dzień.
Bardzo mały.
Wow, to jest ogień. Naprawdę mnie imponuje.
Jeszcze.
Ale wiesz co? Nadal jesteś malutki. Patrz, co ja mam. Tadam!
To jest to samo.
Mój jest większy.
Mój jest grubszy, ale <laughs> krótszy.
<laughs> Mój jest grubszy.
Tylko uważaj tam.
Patrz.
Kurczę, jak chciałem się zaskoczyć, a ty też to wziąłeś. Ile ty rzeczy wziąłeś?
Znalazłem! Patrz.
Korek.
Nie korek. Jest to gałka muszkatowa.
Muszkatowa.
Muszkietera.
Tak, jak jest ich trzech, to mamy trzech muszketierów.
No. Muszkietierów.
Tak.
No. Les trois mousquetaires.
I tre muszkietieri.
Muszkietiera to nie jest...
Moskietiera.
To jest przeciw...
To jest, żeby komary nie wchodziły.
No właśnie.
No w sumie ci muszkietierowie mają takie coś jak komary, nie?
Dobra, nieważne. Tak.
Ma sens.
Noix de muscade. Gałka.
Gała muszkietierów.
Gała muszkietera.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ty mi chcesz powiedzieć, że do dania francuskiego wziąłeś włoską szynkę prosciutto cotto, czyli szynka gotowana?
Tak, bo we Francji najlepsza szynka do robienia croque monsieur jest właśnie szynka gotowana.
Ci Francuzi zawsze muszą kopiować.
Do tego, moi drodzy, jeszcze ser. Tutaj mam gruyère.
Nie. O, pycha.
Niestety...
To lubię. To jest francuskie, lubię. Używałem go nawet w MasterChefie. We włoskim daniu.
Dziękuję ci bardzo.
<laughs>
Dojrzewa 12 miesięcy. Nie pachnie skarpetkami, jak to ostatnio. Jest kremowy, jest żółty, super aromatyczny, jest lekko słodkawy. Świetnie po prostu podbija smak tego croque monsieur. Mam. Tak.
A myślałem, że ja zapominalski jestem. Dobra!
Bliżej mnie, kochanie, bliżej mnie. Bechamel, znasz?
Znam. No, ładnie.
20 gramów masła. Rozpuszczamy na gazie. Mamy jedną łyżkę mąki, a tu mam mleko. W tym mleku dorzuciłem tymianek świeży, żeby trochę się infuzowało.
Infuzja. Uwielbiam.
Ale że też jest taki nasza ulubiona gałka muszkietierowa, to też dorzucimy do środka, ale później jak będzie ciepło, bo wtedy wszystkie aromaty przyjdą do naszego sosu.
Muszkietierów.
Nie podjadaj! Ty będziesz mi poproszę tutaj kroił chleb na grzanki. Gruby około 2 cm.
Ja teraz mu pokroję ten chleb. To danie nie musi wyjść. Krzywo pokroję wszystko. <laughs>
Jak masło się tak właśnie zaczyna troszeczkę nie palić, tylko już się rozpuścił, to wrzucamy naraz mąkę pszenną i mieszamy za pomocą ciepaczki. Mieszamy do momentu, kiedy będzie lekko brązowaty i w zapachu będzie trochę przypominał takiego ciasteczka, takiego kruchego ciasteczka, które byśmy upiekli.
Lekko.
To jest ważne, bo wtedy beszamel nabiera dużo więcej smaku. Ona już się zmieniła w kolorze ciasteczkowym. I teraz wlewamy mleko, które mamy w środku nasz tymianek. Może być rozmaryn, musztardę.
Możecie używać krew waszych najgorszych wrogów. A nie, to nie ten odcinek.
Wlewam trochę mleka, mniej więcej szklanki mleka na tej ilości masła z mąką. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. Dzięki mleko i to, że podgrzewamy i gotujemy, zrobi się taki gęsty sos nazywany beszamel.
Besciamella! Prosto z Włoch.
Beszamel włoski? Nie! Beszamel jest francuski, wymyślony przez francuskich kucharzy. Pewnie później Włosi go wzięli, no bo gdzieś tam nasze kuchnie się krzyżowali.
Besciamella to jest włoskie. Na Wikipedia przecież tak pisze. <laughs> Pierwotne znaczenie tego słowa we Włoszech to znaczyło biała masa klejąca.
Smarujemy jedną stroną kromkę masłem i to będziemy później na patenie delikatnie grillować, ponieważ będziemy...
Smarować dupę.
Ty jesteś taki trochę ostatnio, mówisz strasznie dużo brzydkich słów. Powiem to twojej mamie.
Smaruj masłem. Tu masz masło. Beszamel się robi i tutaj kolega próbuje coś tym masłem walczyć, ale widzę, że jako Włoch o masło nie ma zielonego pojęcia.
Dlatego my używamy oliwę.
No i patrz, po prostu ten Włoch mówi mi oliwy z oliwek, ale nie używam oliwy z oliwek, jest to francuska potrawa, musi być masło. A jak masło będzie troszeczkę twardo, trzeba go po prostu delikatnie go tak rozróżnić nożem, a ten to tak jedzie tak po prostu.
To masło jest takie twarde, nie da się smarować. Dlaczego nie zużyć pyszną włoską oliwę?
Gałka muszkieterowa, wkładamy nad mlekiem i trzemy. Trzemy troszeczkę, nie przesadzamy, ponieważ gałka jest bardzo intensywna w smaku. Musimy z umiarem.
Prawda, i z tego narkotyki też robią.
Nadmiaru gałki muszkieterowej powoduje, że masz jakieś efekty
Tak. Halucygenowane.
halucynogenowane.
Halucynne?
Jesteś na haju.
Ty, to się nie smaruje.
Staraj się, patrzę.
Jakiś dziwny dzisiaj jesteś.
Dawaj, dawaj, dawaj. Bo cię złapię tutaj. Za brodą. A
A wiesz na jakiej ulicy amerykańskiej jest dużo osób z brodą?
ulicy amerykańskiej?
Tak.
A co ma amerykańskie do Włoch i Francuza?
Wiesz jaka ulica w Nowym Jorku ma najwięcej osób z brodą?
To ma być jakiś suchar?
Powiedz nie po prostu.
Nie?
Broadway. <laughs>
Okej, patelnia się grzeje i wkładamy nasze grzanki. Pap, parap. Naciskamy chwilę, żeby to masło się rozpuściło szybciej i wtedy ta grzaneczka będzie taka delikatnie złota. I teraz możesz, mój drogi, zetrzeć mi ser gruyère. Tu masz.
A, to?
Tak.
Tak. Mamma mia, refleksy!
Wiesz, jak się nazywa ta microplane?
Microplane?
Jest bardzo fajny.
Microplane, mały samolot.
Bardzo fajnie trze na takie delikatnie płatki, które się normalnie rozpuszczają.
Ja w domu mam podróbę tego i nie trze tak dobrze. Ile tego?
Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze.
Im więcej sera, tym lepiej. Trzyj ten ser, trzyj ten ser i się po prostu zamknij, tylko trzyj ten ser. O la, zobaczcie, kochani, już zaczyna być piękne złoto.
Ty, David, ile tego sera? O ja już tutaj...
<laughs> Wystarczy.
Mamy bułeczki smażone, posmarowane masłem.
Tak.
Na to beszamel, od razu ser i od razu prosciutto cotto, włoskie albo francuskie.
Tak. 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 Tak.
To wszystko przykrywamy i co dalej?
Tak. Przekrywamy i robimy jeszcze tutaj jedną warstwę tego beszamelu. Nie bój się, trochę więcej smarować. Jeszcze więcej! Ragazzo.
Jeszcze więcej, no.
Tak. Tutaj jeszcze troszkę tymianku dam.
Jeszcze?
Wystarczy, mój kolego. I teraz
<laughs> Mój prawie przyjacielu.
wsypujemy na tym ten ser gruyère.
Jeszcze ser!
Jeszcze ser.
Ja pierdolę, ile tego sera.
No.
Super.
Dobra.
<laughs>
Zabieram to i widzimy się za 10 minut.
Aby to było dobre, David.
Będzie dobre.
Bo będę zawiedziony.
Nie zawiedziaj.
Aby było dobre.
Hokus pokus!
Sia.
Et voilà!
Tak samo wygląda. <laughs> Nie, żartuję.
Pachnie cudownie. Szkoda, że zapachy nie przechodzą przez kamerę, moi drodzy, ponieważ pachnie obłędnie. Matteo, zapraszam cię na degustację. Słyszysz? Ale chrupie!
Wow.
Aj. <laughs>
Pachnie tymiankiem.
Pachnie tymiankiem, pachnie szyneczką, pachnie serem.
O.
O, no przyznaj.
Jest bardzo dobra. Dobra robota. Kurczę, coś dobrego we Francji jest jednak.
Jest pyszne, bo jest Croque Monsieur zrobiony z miłością, z czułością o tym. I to zatkało ci kakao, nie? Zatkało!
Ta kanapka jest całkiem dobra. Nie da się ją nie pochwalić, ale żeby to było tylko ostatni raz. O!
O!
Ciągnie się ser. A to, co ja zawsze mówię, jak ser się ciągnie, to jest miłość.
Patrz, jaka długa miłość. A wiedziałeś, że to jest croque madame? Croque monsieur?
Tak.
Czyli krok dla panów i krok dla pań.
Tak.
Jest bardziej wypasione, więc dorzucamy jajko sadzone.
Do środka.
Nie u góry.
Bo jak się dodaje do środka, to wtedy jest jajko wsadzone. Dobra, David. Kanapka kanapką, ale natura mnie woła, czyli muszę chwileczkę sobie...
No. Natura cię woła.
Tak, no wiesz, w lesie łatwo znaleźć miejsce.
Jedynka czy dwójka?
Nie no, jedynka, no nie będę tutaj smrodził lasy piękne, relaksujące. Dobra.
Tak, idź się załatwić. <laughs> Jest. Za chwilę ci załatwię, ale najpierw muszę wyjść stąd. Cześć, Dawid. Miło się widzieć. Cześć, Dawid. Również miło się widzieć. <laughs> Idę załatwić tą włoszczyznę.
Szukałem miejsca <laughs> daleko, żeby nic nie było widać. Szybko, Mateo, szybko! Musisz się załatwić. Ja już tutaj nie wytrzymam! Dobra, idealne miejsce. Uff. Gasimy pożar. Haha. Co to był za dźwięk? A, to tylko las. Co to było? Coś tam się rusza, Mateo. Uważaj.